Albo grubo, albo wcale, albo grubo, albo wcale, albo grubo, albo wcale, albo grubo, albo wcale, grubo, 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 albo grubo, albo wcale. Grubo, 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 albo grubo, albo wcale. Grubo, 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 albo grubo, albo wcale.
Écoute, écoute, écoute-moi. Et suis la route après ma voix. Tu sais bien que je suis là pour toi.
Écoute, écoute, écoute-moi.
Écoute, écoute, écoute-moi. Et suis la route après ma voix. Tu sais bien que je suis là pour toi. Écoute, écoute, écoute-moi. Écoute, écoute, écoute. Écoute, écoute, écoute-moi. Écoute, écoute, écoute-moi.
I don't even know the time when I saw you, baby. When I took my single chance with my heart and lost it. And you were my then pretty love, and it was more to be forgotten. You didn't have any rules, and now I know what it means. So long, I don't need nobody. So long, ever since I loved you. I keep having my same dream that one day you'll call me, and I take my second chance with my heart and win it. 'Cause you were more than just a number, and it was more to be so far from. But you were running for me, and now I know what it means. So long, I don't need nobody.
A masz coś nagrane z tego?
Teraz już nagrywam.
Ja wiem, ale masz coś nagrane z tego?
Rano mam nagrane trochę, żebym chodził.
Ja?
Teraz już nagrywasz, nie?
No ja wiem. To jedziemy na Białochowo, co? A siedzenia dalej nie mam zrobione, ponieważ tapicer teraz nie pracuje. O, na tym polu dzisiaj kamienie zbieraliśmy jeszcze. W sumie ja jeździłem, a wy zbieraliście w trójkę, co nie? Marek, Mariusz i Jakub.
Jo.
Jakub. Pierwszy raz, bo zawsze był Kuba, nie? Kamienie dało tą trzy i pół tonową przyczepę całą. W przeliczeniu na tony to nie powiem, ale równo z burtami było, co nie? Z dwudziestu tam, nie wiem, dwa czy trzy hektary, tam teraz nie liczyłem dokładnie. Ale tyle było.
Siemaneczko, z tej strony Mariusz. Dzisiaj zbieramy kamienie. Do przyczepy trzytonowej jest podhaczona czwóreczka z turbiną. Jak ci się, Kuba, podoba ta robota? Bo mi się w ogóle nie podoba. Jak ci się ta robota podoba, bo mi się w ogóle nie podoba.
Mi też.
Patrz, ale prezes wie, jak się ustawić.
Jo.
Zmiany by zrobił, a nie. Widzisz, chłop powałuje i ma spokój. Tu z tymi piechami to tam jest mordęga. Takie to pożyją, co?
Jo.
Na dobrych klasach.
Kamieni zbierać też nie muszą.
Jo. Susza czy jest, czy nie ma. To jest dobrze. Inny świat. Tu zawsze było sześćdziesiątką orane. Czy tam pięćdziesiąt pięć. I dlatego teraz te kamienie wychodzą. Powinna być taka firma, co jeździ po bambrach, po, po polach. Zbiera te kamienie tą maszyną, nie?
Jo. A był jeden taki.
Bam, bamber się cieszy, tamten się cieszy, bo sprzedaje tłuczeń i, i gra.
Jeden taki był, ale go opodatkowali i zrezygnował.
Aha.
Teraz jadę na kolejne pole, na Pinczyn, rozsiać drugą dawkę saletry. Drugą dawkę azotu, czyli No dzisiaj wieczorem będę miał rozsiane, a od poniedzieli wtedy będę mógł się zająć yy, siewem zbóż jary. Muszę rozsiać nawóz. Następnie zasieję zboże i łubin i wtedy zwołuję. Teraz mam całego roz-, cały rozsiewacz zasypany. Wyprzedzaj. No. Muszę sobie studzienki ominąć, bo po co po tych dziurach jeździć. Teraz mam godzinę dziewiętnastą siedem. To można powiedzieć, pewnie za godzinę będę miał już rozsiane. O dwudziestej drugiej zapowiadają jakiś deszcz. To chmury jakieś się tworzą tak ogólnie. To może coś popada. Fajnie by było, bo ogólnie sucho się bardzo robi. Bardzo sucho już się robi. I ten deszcz by się przydał. Deszcz by się przydał dla tych, co już mają posiane zboża jare. No i też by się przydał w sumie na te zboże ozime, które już są posiane od jesieni. Roboty trochę jest, teraz już sezon się zaczął. To już będzie codziennie coś. Kuba coś nagrał z zewnątrz GoPro. Zobaczymy, jak to tam wyszło. To coś chociaż z wysiewu nawozów z zewnątrz będzie nagrane. Ta wiosna jest nawet specyficzna, bo nocami są przymrozki, w dzień duże nasłonecznienie, do tego wiatry, gleba szybko obsycha, traci tą wilgoć, więc deszcz się bardzo mocno przyda. Niektórzy pewnie się zastanawiają, czemu jeżdżę na światłach błyskowych, czyli kogutach, potocznie mówiąc.
Ponieważ zauważyłem, gdy kierowcy w nocy widzą z daleka mrugające koguty, są bardziej rozważni, na zakrętach tak nie ścinają, a już miałem taki przypadek też, że przyczepę mi naprzeciwka obrysowała w sumie, w sumie samochód, co obrysowało moją przyczepę, bo kobieta ścinała. No i dlatego właśnie założyłem te koguty i szczególnie nocą używam, no w dzień to tam i tak każdy widzi, ale nocą używam, jak mam właśnie szersze maszyny, na przykład do pługa, agregatu uprawosiewnego, czy tam do bron, albo do rozsiewacza właśnie, ponieważ rozsiewacz trochę z tyłu miejsca też zajmuje. Tak nie widać zbytnio nawet, trochę zasłania tej widoczności, więc dlatego też koguty się przydają. O, i na bok, i do przodu. Dzisiaj tata ten silnik Perkinsa skończył, odpalił, po ustawieniu zapłonu odpalił. No. Tutaj na tym kawałku zostało jeszcze pewnie do wysiewu. O, sarna biegnie. Na tym kawałku zostało gdzieś, liczę, koło czterech hektarów. Jak wtedy jeszcze w rozsiewaczu zostanie, skoczę od razu na taki kawałek niecałe dwa hektary, co jest niedaleko. No i wtedy pojadę jeszcze dosypać. I jeszcze zostanie wtedy do wysiewu jakieś, yy, szybko licząc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pół hektara, yy, siedem hektarów. Jeszcze zostanie siedem hektarów. Więc jeszcze raz dosypię i pojadę to rozsiać i, i będzie załatwiona druga dawka azotu na oziminy. Niecałe sześć hektarów. Tam właśnie pod Łubin, te pięć i pół, nawet dobre pięć i pół hektara. Bronowaliśmy i dzisiaj jeszcze kamienie zbieraliśmy i jeszcze teraz dzisiaj nawóz rozsiewam. Jeszcze go nie tankowałem. <laughs> A zaznaczę, że tego zbiornika pod kabiną nie mam, tylko ten, ten tutaj główny, nie? I to tam ma chyba osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt litrów ten zbiornik, nie? Pod maską. Czyli ogólnie ciągnik jest bardzo oszczędny. Muszę wam przyznać, nie wiem, niektórzy mówią, że Ursusy turbo dużo palą. Ja nie wiem. Jak są odpowiednie maszyny do nich dobrane, to według mnie spalają o wiele mniej jak takie mniejsze ciągniki.
Na przykład taki dziewięćset czternaście na pewno by miał ciężej w takich pracach co ten i by pewnie spalił trochę więcej, nie? Ale dziesięć setka więcej zrobi. Przy na przykład większej prędkości w sumie nawet. No i się tak nie męczy i, i to się przekłada właśnie na to spalanie. Jak już ta turbina się załączy, to po prostu czuć tą moc. W szóstkach też, jeździłem szóstką już bez turbiny też. Jeździłem szóstką z turbo. I powiem wam, że też jest różnica, nie? Nie wiem, na przykład w moim odczuciu na przykład taka czwórka turbo jest bardziej zrywna od takiej szóstki bez turbiny, nie? Czy jak już by na przykład na przyszłość trzeba było inwestować w większy ciągnik, to na pewno by był z turbiną szóstka. Teraz tutaj zacznę. Już jest dość ciemno, ale mam nadzieję, że chyba będzie coś widać jeszcze, co? A jeszcze to światełko, o, tu mam. Ogólnie na szyby nie patrzcie, bo są uwalone, bo ciągnik pracuje, nie? Jak już będzie po pracy, to się go wykąpię. To ja się z wami pożegnam. Mariusz pewnie to zmontuje może yy, tego vloga z kamieni razem z tym nawozem. No bo to tam materiałów za dużo nie ma. No i to raczej będzie jeden film z tych kamieni, zbierania kamieni i z drugiej dawki azotu razem. To wtedy na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!